Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To jest nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci w nim, jaka jest różnica między czasownikiem llegar i venir. Zapraszam. Czasownik llegar możemy przetłumaczyć na dojechać, dotrzeć, przybyć. Czasownik venir natomiast to przyjść, wpaść, również przybyć. Kiedy więc użyć czasownika llegar, a kiedy venir? Czasownika llegar użyjemy w zwrocie llegar tarde, czyli przyjechać spóźnionym, spóźnioną, na przykład espera, ya me voy, pero llego tarde. Poczekaj, już jadę, ale przyjadę spóźniona. Można również powiedzieć es fácil llegar ahí en coche. Jest łatwo dojechać tam samochodem. W przenośni możemy również powiedzieć felicidades por llegar tan lejos. Gratulacje za dotarcie tak daleko. Możemy również zapytać ¿Cómo llegar a Madrid? Jak dojechać, jak dotrzeć do Madrytu? Albo quiero llegar a casa antes de las ocho. Chcę dotrzeć, dojechać do domu przed 8. Natomiast czasownika venir użyjemy generalnie, gdy kierunek przemieszczania się jest stamtąd tu, od kogoś do nas. Na przykład możemy powiedzieć gracias por venir, dziękuję za przybycie. Albo hoy por la tarde viene mi amiga. Dziś po południu przyjeżdża, przychodzi moja przyjaciółka. Możemy również zapytać ¿Cuándo viniste? Kiedy przyjechałeś? Albo todos quieren venir a ver este espectáculo. Wszyscy chcą przyjechać zobaczyć ten spektakl. Możemy również powiedzieć él no sabe que vas a venir. On nie wie, że przyjdziesz, że przyjedziesz. Chcesz nauczyć się hiszpańskiego szybko i skutecznie? Dołącz do kursu Hiszpański w 3 miesiące. W kilka miesięcy nauczysz się więcej niż przez lata na tradycyjnych kursach. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Już dziś dołącz szybko i bezpiecznie. Tym sposobem llegamos a la conclusión, dochodzimy do wniosku, że różnica między czasownikami llegar i venir jest naprawdę niewielka. Si os viene otro ejemplo, jeśli przyjdzie Wam do głowy inny przykład, koniecznie podzielcie się nim w komentarzu. Obserwujcie hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie codziennie publikuję ciekawe i przydatne zwroty. Nos vemos pronto!